Droga społeczności pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Jana Śniadeckiego w Siemianowicach Śląskich. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia pragnę z Wami wszystkimi, a także z każdym z Was osobno, podzielić się wigilijnym opłatkiem i złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Po trudach tego roku życzę, aby ten wyjątkowy czas był dla Was wszystkich czasem odpoczynku w gronie rodziny i najbliższych oraz wzbudzał radość, uśmiech i optymizm. Niech nowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok napełnia nadzieją na lepsze jutro. Pragnę również z całego serca podziękować wszystkim tym, którzy zaangażowali się w charytatywne akcje na rzecz potrzebujących przed świętami. Przytoczę słowa Matki Teresy z Kalkuty. Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. W imieniu naszego szkolnego katechety, księdza Sławomira Tupaja oraz młodzieży pierwszego liceum zapraszam teraz na nietypowe jasełka szkolne online.
Ave Cezar!
Ave. <laughs> Ja. Kwiryniuszu, rad, że cię widzę. Jak na naszej prowincji sprawy się mają?
Miłości wielkiej cesarze tam nie zaświadczyć. Racz wiedzieć, że zwłaszcza Żydzi patrzą na nas jak na okupantów. Bardzo się nami brzydzą, bo poganami w ich oczach jesteśmy. Mamy tam jednak swoich ludzi, na przykład króla Heroda, za, który za każdym razem zwie się przyjacielem Rzymu.
Jednak od ostatniego czasu, biedak, mam mroczne sny, ponieważ wśród Żydów jest wieść, że nowy król ma się narodzić.
Herod to szczwany lis. Władzy szybko nie odda. Miej nam na niego oko. Adrem, Kwiryniuszu, spis ludności zamierzam ogłosić. Policzyć trzeba każdego. Głowa po głowie. Skarb pusty jest. I podatki nowe nałożyć trzeba.
Cezarze,
Tak, Kwiryniuszu?
czy to dobry czas? Wszyscy powietrzem morowym straszą, a trzeba wiedzieć, że takie zagrożenie uruchomi tłumy, a nastroje społeczne nie najlepsze. Protesty przeciw Rzymowi mogą wybuchnąć.
Kwiryniuszu, nie poznaję cię. A od czego masz żołnierzy? Od parady. Działaj!
Tak jest, Cezarze.
Wędrówką jedną życie jest człowieka. Idzie wciąż, dalej wciąż, dokąd, skąd, dokąd, skąd, dokąd, skąd. Jak zjawa senna życie jest człowieka. Zjawia się, dotknąć chcesz, lecz ucieka, lecz ucieka, lecz ucieka. To nic, to nic, to nic, dopóki sił jednak iść, przecież iść będę iść. To nic, to nic, to nic, dopóki sił będę szedł, będę biegł, nie dam się.
Czy jestem słyszalny? Obraz coś nie najlepszy. Melchiorze, Baltazarze, mikrofony wyłączcie, bo sprzężenie straszne. A może tak kamerkę załączylibyście, mości panowie?
Kacper jak zawsze ranny ptaszek. Odkąd te morowe powietrze dotarło do granic naszej Persji, jakiś spowolniały się stałem. Mam poważne obawy, czy na wielbłąda jeszcze wejdę. I to wstawanie z łóżka jakaś katorga. Ja nie wiem, jak do tego Betlejem się dostaniemy. Baltazara jeszcze nie ma. Biedak chyba zaspał.
Gdzie ten Baltazar? Śmieszne. Próbowałem do was dołączyć, lecz ciągle coś mnie wyrzucało.
Cuda nie widy. Ale oto jestem, mości królowie. Co zatem? Co z naszą wyprawą?
Ja uważam, że Google Maps zawsze warto mieć do wszystkiego.
Sprawy mają się nie najlepiej, granice zamykają, wszędzie morowe powietrze, gdzie nie spojrzysz, zakaz przechodzenia. Przypuszczam, że każą nam wrócić po pierwszej kontroli.
No jeżeli mamy pójść do dalekiego Jeruzalem, bo tam ten król ma się narodzić, musimy ograniczyć do minimum uczestników naszej wyprawy.
Jak to pójdziemy bez naszych sług? Toż to niebezpieczne, a złodzieje, a zabójcy?
Jeśli będzie nas tylko trzech, przecie łatwiej nam przyjdzie przejść.
Chyba na tamten świat. Zważcie, bracia, czasy niespokojne są. Złości i złych słów wśród ludzi nie brakuje, które dobre obyczaje psują.
Jeśli tak w okrojonym składzie podążać będziemy, to w gospodach nocować trzeba. I niby jak, skoro zakazy?
Kacprze, ty to zawsze w gorącej wodzie kąpany. Pomysł mam, jak przechytrzyć prawo owe stanowione.
Niby jak?
Służbowa podróż to będzie. Powiemy, że na dwór króla Heroda jedziemy nauki o gwiazdach i niebie prowadzić. W końcu magami i astrologami nas zwą.
Czyli że jak? Że wykładami do Jeruzalem podążamy?
W rzeczy samej, przyjacielu. A teraz do pracy, do zajęć, panowie.
Melchiorze, coś taki szybki, porozmawiajmy choć te trzydzieści minut.
Ale to chyba z uczniami swoimi tak o gwiazdach i niebie prawisz. A zapomniałem, zakupy zrobić trzeba. Jakieś maseczki, płyny do dezynfekcji, zaopatrzyć się trzeba jakoś.
Dlatego rozmawiajmy jeszcze, bo przecież godziny dla seniorów teraz. Chyba, Melchiorze, jeszcze na te godziny się nie łapiesz.
A kto ogarnie prezent dla nowego króla?
Może ja, złoto mamy, trzeba zakupić tylko mirrę. Wręczymy te piękne dary, ależ to będzie podniosłe.
Kacprze, ależ fantazja. Wielce trafny prezent dla niemowlaka. A może coś bardziej praktycznego? Jakaś paczuszka dla maluszka? Poza tym wręczymy? Pomyśl proszę o bardziej sterylnym sposobie doręczenia darów. Może jakiś kurier? Wszak również będziemy mogli się pokłonić przed Panem. Jednak zachowując dystans.
Baltazarze, co do prezentu, częściowa zgoda. Kupimy coś praktycznego, ale złoto, kadzidło i mirę wręczyć też musimy. Bo tak stoi w pradawnych proroctwach, w darach tych ukryta przyszłość nowego króla. Jeśli zaś idzie o twoją ostrożność, nie przesadzajmy znowu aż tak, bo te morowe powietrze rozum kiedyś nam odbierze, a przecież mędrcami jesteśmy.
No dobrze, skoro tak mówisz, to ja może kanał ogólny na Teamsie założę. Zowieć się on będzie Christmas Teams. Niechaj nasi uczniowie nas zobaczą i usłyszą, a my relacje zdawać im będziemy.
Zatem czeka nas fascynująca podróż. Idziemy w nieznane. Jutro skoro świt ruszamy.
A ty co? Coś taki niewyraźny.
Smak mnie opuścił, w kościach mnie łamie. Bracia, nie wróży to najlepiej. Ruszajcie beze mnie z moim sługą. Ja dołączę do was po dziesięciu dniach. Spotkamy się w Jeruzalem.
Pomaluszku, Józefie, pomaluszku proszę, widzisz, że ja nie mogę, idąc tak prędko w drogę. Widzisz, że ja nie mogę, idąc tak prędko w drogę. Wyrozumiej proszę, wszak widzisz, co noszę. W mym żywocie mam Boga, przeto mi przykra droga. W mym żywocie mam Boga, przeto mi przykra droga. Bo już czas nadchodzi, że się już narodzi, którego mi zwiastował anioł, gdy mnie pozdrawiał. Którego mi zwiastował anioł, gdy mnie pozdrawiał. A tak myślę sobie i chcę mówić Tobie.
Witam, Maria.
Dlaczego jesteś taki smutny?
Właśnie wracam z synagogi i usłyszałem, że Cezar ogłosił spis ludności.
To chyba nie jest jakiś wielki powód do smutku. Jeżeli trzeba, to niech liczy.
Tak, tylko może musimy dotrzeć do Betlejem. Stamtąd są moje korzenie.
Jeśli trzeba, to ruszajmy. Może zdążymy przed rozwiązaniem.
A co jeśli nie?
Pan się zatroszczy. Najwyższy nie pozostawi nas samych. Elohit jest dobry. On się zatroszczy. Znasz ten cytat, mężu mój? Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? Ta, która kocha syna swego łona.
A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Mówi Pan. Znam, małej małżonko moja, dobrze znam.
Józefie, jestem zmęczona. Muszę odpocząć.
Spis ludności? Właśnie teraz? Myśl, Józefie, potomku Dawida, wszak jesteś z królewskiego rodu. O Boże, daj mi mądrości króla Salomona.
Tak jak myślałem, sto pięćdziesiąt siedem kilometrów. Jak pokonamy codziennie szesnaście, to będzie sukces. Przecież nie mogę jechać z Marią w ciemno. Muszę coś zarezerwować. Coś taniego, bo na wiele mnie nie stać. Halo? Czy dodzwoniłem się do informacji turystycznej? Nazywam się Józef, jestem z Nazaretu. Szukam jakiejś taniej gospody na jedną, może dwie noce, dla dwóch osób. Dla mnie i mojej żony, która spodziewa się dziecka.
Proszę pana, na dzień dzisiejszy w związku ze spisem ludności, który odbywa się w Betlejem, wszystkie miejsca mamy zajęte. Poza tym z Nazaretu nie przyjmujemy gości.
Ależ jak to?
Doszły do nas słuchy, że morowe u was powietrze, że zarazę roznosicie. Zresztą, <laughs> co dobrego może wyjść z Nazaretu? Żegnam pana.
A zatem musimy jechać w ciemno. Boże, prowadź. Kto się w opiekę oddał Najwyższemu i w cieniu Wszechmocnego mieszka, mówi do Pana: ucieczko moja i twierdzo, mój Boże, któremu ufam.
Kiedy trwogi Boga wcale nie zobaczę Jeruzalem. Kiedy trwogi nie mam Boga, to nie brata widzę wroga. Padnij, padnij na kolana. Braćmi bądźmy prochem Pana. Padnij, padnij na kolana. Braćmi bądźmy prochem Pana. Trwoga Boga ludzi wcale. Alleluja w Jeruzalem. Alleluja, alleluja. Alleluja w Jeruzalem.
Sadok! Gdzie jesteś, głupcze?
Jestem, panie. Połączże mnie z rozmową. A co do tych trzech magów...
Lada dzień mają do nas przyjechać. Muszę ich dokładnie wybadać, wypytać, a w razie potrzeby uwięzić.
Uczeni w piśmie wiedzą już, gdzie narodzi się ten tak zwany nowy król żydowski.
Ależ królu, szukają.
Szukają. Cały czas to słyszę. Ciekawe, kiedy powiedzą co, cokolwiek innego. Tylko czekają, aż mi się noga podwinie, jak z Rzymem się układam. To jest niesamowite. Pospiesz ich. Moje panowanie zagrożone. Jeżeli on się narodzi, to moje panowanie może być bardzo krótkie.
Królu, jest rozmowa.
Witam Heroda, króla wielkiego, którego sława po górach się roznosi i morza szumią o jego mądrości i gospodarności. Aż w Persji o tym głośno powiadają, żeś druhem, przyjacielem samego Cezara jesteś.
Witam równie dostojnego maga, którego wraz z jego towarzyszami bardzo chętnie przyjmę. A teraz śmiało do Jeruzalem podążajcie.
My zatem nie z lęku, ale poinformowani być chcemy, jak z morowym powietrzem u was, czy strefy wydzielone?
<laughs> Strefy? Jakie strefy? Tutaj jest tylko jedna strefa. Strefa Heroda Wielkiego, bo ja tu wszystko czynię. Jestem tak potężny, że nawet morowe powietrze ode mnie ucieka.
Zatem problemu z przejściem granic mieć nie będziemy.
Żadną miarą. Wyślę do was mały oddział żołnierzy, który was bezpiecznie do mego pałacu doprowadzi.
Azali, wdzięczni jesteśmy.
Przybywajcie mojej gościny. Na pewno długo nie zapomnicie.
Melchior dzwoni.
Gdzie jesteście?
Już zaraz Jeruzalem, u króla gościć będziemy. Dzwoniłem do niego niedawno.
Pod żadnym pozorem nie jedźcie do Jeruzalem. Otóż moje wyliczenia pokazały, że to w Betlejem nowy król się narodzi. A w gospodzie spotkałem człowieka, który jak się dowiedział, że do Heroda zamierzamy jechać, zbladł. Odradza chyba, że chcemy, żeby to była ostatnia gościna w naszym życiu. Idźcie zatem do Betlejem.
Miłościwy królu, pragniemy poinformować, że mamy już proroctwo, gdzie narodzi się nowy król. Księgi nam to odkryły wreszcie.
Gdzie? Mów mi natychmiast, gdzie urodzi się nowy król?
Niech się tak król nie denerwuje i nie irytuje, już czytam. W księdze Micheasza napisane jest: a ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności.
<laughs> Takiej dziurze. Moń. Toż pięknie rozpocznę ze swe panowanie ten nasz nowy król. <laughs> Na pewno będzie <laughs> bardzo światowy. Nic tylko pogratulować. Dobrze. Bardzo ci dziękuję. Możesz odejść.
Dziękuję królu.
<laughs> Tak, mam cię w garści, ty królu. Uzurpatorze. Oj, nie niedługie to będzie twoje panowanie. Ja już o to zadbam.
A nie?
Jak? Tylko wraz z oddziałem przyprowadzić tych trzech królów. Jedź co prędzej do Betlejem.
Rzecz w tym, że na horyzoncie żadnej karawany nie widać. Pusto i głucho!
Jak to? Przecież przed chwilą jednym z nich rozmawiałem. Czekaj. Przełączę na wideokonferencję. Nic! A zatem zostaw żołnierzy, a ty co prędzej jedź do Betlejem. I natychmiast ogłoś, że całe znajduje się w czerwonej strefie. Całe. Pod żadnym pozorem nie wpuszczać obcych przybyszów. Odizolować wszystkie domy, w których są małe dzieci do lat dwóch. Zero spotkań. Zero, absolutne zero. Każdy zamyka się w swoim domu i nawet nosa nie może wystawić.
Tak, panie.
Melduję dowódcy, że mamy dziwnych przybyszów w Betlejem. Strój i język zdradza ich, że są z dalekich stron.
Po co przybyli?
Twierdzą, że w podróży służbowej są, ale dokładnie powodu zdradzić nie chcą.
Do lochu z nimi! Zachować dystans! Na kwarantannę! Izolować!
Tak jest.
Kacprze, Baltazarze, jak tam, znaleźliście już króla?
Raczej znaleźliśmy żołnierzy Heroda.
No i stało się. Wyobraź sobie, że wylądowaliśmy na kwarantannie. Na nic tłumaczenia, że zdrowi jesteśmy, że dystans zachowaliśmy, że poruszamy się w małej grupie. Byliśmy już tak blisko.
Dobrzy ludzie pokazali mi krótszą drogę. Już zmierzam do Betlejem.
Zatem uważaj, może przynajmniej ty do króla dotrzesz. Przez kraty widzimy gwiazdę, która nad nędzną szopą się zatrzymała. Dziwne, żeby tam król miał się narodzić.
Fortelu użyć muszę.
Za żołnierza przebrać się musisz. Tylko w ten sposób będziesz mógł wejść do czerwonej strefy. Jak zakryjesz usta i nos. Bezpiecznie przejść powinieneś. Mów mało, żeby mowa cię nie zdradziła.
Udało się. Jestem już na miejscu. Jestem tu i jeszcze parę pasterzy. Pustawo tu, jakoś tajemniczo, ale bezpiecznie błogo. Nie wiem, czym taki znużony jestem, ale zdaje mi się, że całe niebo aniołami usłane. Dziwne, tak jakby ziemia niebem się stała, zasięg słaby, więc żeby łącza nie obciążać, kamerki nie włączę.
Jak nowy król? Czy szlachetnego rodu?
Jakbym król to dziwny. Wszystko na przekór naszym wyobrażeniom. W żłobie położony, narodzony z pięknej niewiasty, rodzice jego Maria i Józef się nazywają. Prości, ale bardzo szlachetni i dobrzy ludzie. Można wyczytać to im z twarzy. Pozdrowiłem ich od was, ale matka jego sama chce skierować do was kilka słów.
O zacni królowie, przybyliście z daleka. Niestraszne wam było morowe powietrze i wściekłość Heroda. Pokonaliście wiele lęków i przeszkód, które innym ludziom nie pozwalają iść do przodu. Życie nasze z pomocą Boga to ciągłe przekraczanie granic.
Królowo, księżno, sami nie wiemy, jak się zwracać.
Jestem Maria, po prostu Maria z Nazaretu. Cieszę się niezmiernie, że was słyszę.
My również, choć rzecz jasna wolelibyśmy na własne oczy was zobaczyć i oddać pokłon królowi. Oczywiście zachowując dystans. Tyle trudu i nie możemy zobaczyć króla.
Już dawno odnaleźliście go i poznaliście.
Jak? Gdzie?
Odnaleźliście go w swoim sercu. Najdłuższą podróż, którą trzeba odbyć, to ta od rozumu do serca.
Jesteście ludźmi drogi. Czy ona się skończyła? Nie, ona trwa w was. Dziś wasze ludzkie drogi nie są wolne od błędów, pomyłek. Skrzyżowały się z drogą mojego syna. On wskaże wam drogę. Więcej, on będzie waszą drogą.
Już niebawem opuścicie Betlejem, a ono pozostanie w was, drodzy królowie. I będzie trwało tak długo, jak długo będziecie potrafili sobie pobrudzić ręce, aby uczynić dobro, jak długo będziecie bezobjawowymi nosicielami dobra. Ta betlejemska noc powtórzy się w was ilekroć będziecie pokonywać w sobie wszelkie strefy ograniczeń, które wam narzuca fałszywe poczucie świętego spokoju i obojętności zamkniętej w ekranie smartfona. Ta betlejemska noc powtórzy się, kiedy zachowacie dystans wobec siebie samych. Staniecie się pokorni i prości. Idźcie, głoście i zarażajcie dobrem.
Zarażajcie dobrą nowiną. Niech ta pandemia dobra nigdy się nie...
Nigdy się nie kończy.
Kochani nauczyciele, drodzy uczniowie, drodzy pracownicy szkoły, przyszedł czas na życzenia. Niech zbliżający się czas Świąt Bożego Narodzenia będzie dla nas okazją do doświadczenia wielu spotkań. Może nie w takiej formie, jakiej byśmy sobie życzyli, bo przecież są obostrzenia, ograniczenia, ale potraktujmy ten czas trudny, wymagający bardzo, jako okazję i szansę do doświadczenia tego największego spotkania, spotkania z Bogiem, który nie wstydzi się być takim małym, który przychodzi jako dziecko. Życzmy sobie, abyśmy potrafili Go odnaleźć w naszych najbliższych, w naszej rodzinie, w naszych przyjaciołach, w naszych sąsiadach. Życzmy sobie, abyśmy potrafili znaleźć Go także w tych najmniejszych, najbardziej potrzebujących. Niech czas Bożego Narodzenia będzie dla nas okazją do radowania się tą prawdą, że Bóg nie wstydzi się być takim małym. A ponadto życzymy Wam,
By w was była odwaga do zmieniania świata. Zmiana zaczyna się od was.
Zachowujcie dystans, ale wobec siebie samych.
Nie bójcie się wyruszyć w drogę, pokonywać ograniczenia.
Nawet wtedy, kiedy nie wszystko idzie jak trzeba.
I do celu trzeba nieraz iść okrężnymi ścieżkami.
Przyjmujcie odważnie scenariusze życia, jakie zsyła wam Bóg.
I nigdy nie mówcie za dużo. Po prostu kochajcie.